Jaka jest najlepsza rzecz dla gryzonia, żeby się nie trzaskał w nocy, tak jak Soniusia na kołowrotku? Mam na to sposób. Weź ulubione smaczki twojego pupila. Najlepiej, żeby właśnie było to takie, dzięki których zwierzak musi sobie rozłupać skorupkę, żeby dostać się do pożywienia. I poukrywaj je w różnych miejscach. Na przykład na domku ukryj, możesz jeszcze ukryć w kołowrotku, możesz na przykład ukryć pod poidełkiem, co też bardzo nawodni zwierzeczka, w trocinkach albo w ogóle w podłożu naturalnym. Jest to świetne rozwiązanko. Tutaj poukrywałam Soniusi. Jeszcze możecie jej poukrywać w każdym miejscu, typu właśnie na przykład za miseczką. I też pamiętaj, taką dietę urozmaić. O, na przykład tutaj. Zwierzę będzie się męczyło, żeby wydostać jedzonko, które jest zdrowe, ale wtedy też to zajmie zwierzaka na długo.